Audi Q7, 22 rok. Serwis skrzyni biegów, skrzynia ZF-a. Olej spuszczamy. Korek spustowy to jest imbus 8. Korek wlewowy to jest imbus 10. Torksy do dokręcania to są T40. Instalację wiadomo trzeba trochę odchylić. Tutaj kostkę należy odpiąć. Tutaj wszystko odchylone. Ta blaszka ze sterowniczkiem też. Tam instalacja idzie górą, też ją trzeba pamiętać odpiąć i później przypiąć. Tutaj sobie podtykamy tak zwaną girkę, żeby nie spadło, gdy wywalamy saneczki skrzyni biegów. Trzeba zdjąć osłonę, odkręcić poduszkę, odkręcić wózek od skrzyni, wzmocnienie osłony, trochę śrubeczek, klucze raczej gwiazdki, trzynastki, typówki i ja to nazywam zimnego EGR-a, trzeba odkręcić, żeby tutaj dostać się i zrobić trochę miejsca. Tutaj poduszka, tutaj saneczki, tutaj osłona i krzyżak. Korek wlewowy tam z boku. Zaraz go gdzieś przybliżę. Jest. Tam jest koreczek już popuszczony. No łab ostrość w diodzie jest. Już jest popuszczony, jak widzicie. Tutaj spuszczamy. Teraz miskę odkręcamy. Oleju tak na szybko, samym korkiem spustowym wleciało jakieś 4,5 litra. Zlałem olej do słoika, żeby było widać ile. No się okazuje, że niecałe 4 litry. Trochę wiorków jest. Trochę się na dnie zbiorniczka błyszczy. W sumie wyszło niecałe 5 litrów, ale tu jeszcze w zakamarkach trochę wszędzie jest, więc piątka. I teraz się przyjrzyjmy dokładnie. Widzicie? Samopiłki tu na magnesach. Dlatego należy robić olej skrzyni. Starta aluminium. Olej do skrzyni biegów. Z Febiego.
39096. Jest 7 litrów, bo to jest do pełnej wymiany <clears throat> razem z kołem, ale przy naszej wymianie piątka starcza. Klocki jeszcze robimy. Klocki oczywiście Zimmermann. To są ciężkie auta. Dynamiczne. Musi być wszystko najwyższej jakości. Nowa miska. Widać różnicę. Do środka, do filtra. I tutaj jest sztos. Oczywiście do nowej miski ZF-a, czyli tak jak skrzynia biegów. Nowe śruby, nowy korek, wszystko nowe. I zajrzyjmy do mózgowia, jak to wszystko wygląda. Czysto, schludnie. Zaraz to wytrzemy, żeby był błysk i nienagannie. Zaworki. Spoko, będzie dobrze. Trochę rozbierania jest, ale nie ma dramatu. Znamy gorsze skrzynie, także w Audi. Filtr o numerze 1103.298.112. Po wlaniu oleju do samochodu wsiadamy, odpalamy, mieszamy biegami po kilka, kilkanaście sekund na każdej pozycji. Potem odkręcamy korek na odpalonym silniku i dolewamy, aż się nie będzie przelewać. Oczywiście to wszystko robimy, gdy samochód osiągnie temperaturę 55 stopni Celsjusza. Olej w skrzyni biegów konkretnie musi taką osiągnąć temperaturę. W tym czasie skasujemy serwisówkę, bo jest wymiana oleju. Duży tutaj przegląd serwisowy robimy, olejowy. O, kasujemy wymianę oleju. Modelowo to Q7 to jest 23 rok. No i zresetowany. 15 tysięcy i 26 rok, styczeń. Następna wymiana olejowa. Dokręcam już imbusem. O dwóch rzeczach chciałem powiedzieć. Po pierwsze, uwaga, bo jest gorąco. Po drugie, dotrysk AdBlue. Tutaj wszystko jest takie, widzicie. Ledwo się trzyma, nie? Trzeba uważać, żeby czegoś nie przetrącić.
Olej wlewacie, aż się nie zacznie przelewać. Jak się zaczęło przelewać, dokręciłem, zaraz tu wszystko umyję, poskładam poprzeczkę, bo teraz jest lepszy dostęp. Z poprzeczką byłby gorszy.
Jeśli uznasz, że materiał był przydatny, daj łapkę w górę, subskrybuj kanał. Zapraszam też do sekcji komentarzy. Pozdrawiam, Auto Moto Zajawki. Hej!